To jest 4K i to jest 4K. Tym osłodzimy sobie życie. No, przynajmniej w teorii. A tym dziś sprawdzimy, co jest warte 4K w wideorejestratorze. Będzie słodko, z niespodzianką na końcu. Zapraszam do oglądania. No nie no, właściwie to film z rozpakowania blackvue już był i możecie go sobie zobaczyć tu. Przejdźmy zatem od razu do mięska. Żeby jakość nagrań o rozdzielczości 3840 na 2160 z blackvue można było do czegoś odnieść, no i żeby film lepiej się oglądał, porównamy je do nagrań z kamerki DJI Osmo Action ustawionej w rozdzielczość 4K 30 klatek na sekundę i do blackvue DR750 o rozdzielczości Full HD. Na początek test kartki z drobnym nadrukiem. Nagrywając jednocześnie tego typu kartkę, liczę, że wyjdą pewne różnice. Teraz widzicie obraz 4K z DJI Osmo Action, a teraz obraz 4K z DR900S. No i zestawienie, gdzie moim zdaniem lepiej wypada 900. Jeszcze większą różnicę widać po zestawieniu obrazu 4K z Full HD 750. No to wiemy już, czego można się spodziewać. Idziemy zamontować kamery w samochodzie i sprawdzimy, co się potwierdzi. Jedyny słuszny oczywiście, jak dla mnie, kształt kamery samochodowej. Minimalizm i dyskrecja. Montaż nie powinien być skomplikowany, zresztą film o tym już nagrywaliśmy i możecie sobie kliknąć tu kartę i zobaczyć. Teraz zrobię po prostu tak. I gotowe. No to na szybie mamy blackvue DR750S, blackvue DR900S i DJI Osmo Action. Na początek obrazek z DJI Osmo Action. Widać, że przetwornik, prawdopodobnie Sony IMX377, przysłona f2.8 i kąt widzenia 145 stopni przy niewielkich prędkościach zapewniają niezłą szczegółowość.
Oczywiście, gdy prędkość wzrasta, szczegółowość spada, ale nadal jest zadowalająca. A to już podobnej jakości obrazek z 900S. Niestety nie ma już tej szczegółowości z Full HD 750. Właściwie już od razu na tym przykładzie było widać, jak przydaje się duża rozdzielczość 4K. No to jeszcze jeden test z dużym cyfrowym zoomem. Na początek Full HD z DR750S, a teraz DR900S. I jeszcze raz 750S i 900S. Chyba nie muszę tego komentować. Warto wspomnieć, że jakość obrazu w 900S zapewnia 8-megapikselowy OmniVision OS 08A10. Porównajmy go z 12-megapikselowym IMX377 w DJI. Oczywiście robiąc kolejne duże cyfrowe zbliżenie. Ktoś tu odstaje. Ale zanim pobiegniecie po Osmo Action, zobaczcie nagrania nocne. Tu niestety kamera akcji od DJI przegrywa z topowym samochodowym wideorejestratorem. Zwyczajnie, kamery akcji nie są optymalizowane pod kątem nagrywania nocnego. Nie bez znaczenia jest tu światłosiła obiektywu. Osmo Action podaje ten parametr jako f2.8, a samochodowe kamery mają f w przedziale od 1.6 do 2.2. DJI przegrywa nawet zestawienie z blackvue DR750S Full HD. Podsumowując, samochodowe wideorejestratory lepiej wypadają względem kamer akcji podczas nocnych nagrań. Prawdziwe, nieinterpolowane 4K pozwoli na duże cyfrowe zbliżenia i odczyt interesujących nas szczegółów. Dla zainteresowanych kilka ciekawych ujęć z kamer zamieszczam jeszcze na koniec materiału. Nie oszukujmy się, nie nagrywam tego filmu jednego dnia, ale też nie pół roku później, po prostu zaszły pewne zmiany. Wracając jednak do aplikacji. Warto o niej wspomnieć chociażby dlatego, że jest w języku polskim i ma całkiem sporo ustawień. Od podstawowych typu czas, nagrywanie, jakość wideo, po czułość wbudowanych czujników, system, tu mamy jakieś monity głosowe, głośność, diodka, czy ma świecić czy nie, alerty prędkości, po coś takiego fajnego jak cloud, czyli usługi chmurowe. Jeżeli ustawimy punkt dostępu do chmury, a możemy takich punktów ustawić nawet 3, oczywiście to wymaga, żeby w samochodzie był dostępny internet przez Wi-Fi, czyli musimy zostawić tam albo jakiś router, albo telefon, który będzie pracował jako router, to możemy skorzystać z takiej opcji jak podgląd wideo na żywo. Musimy dodać tutaj i zarejestrować naszą kamerę. Ja już to zrobiłem. I w tej chwili mamy dostęp do podglądu na żywo.
Na żywo jest włączony.
Kamera jest teraz w budynku, gdybyśmy byli na zewnątrz, no to mielibyśmy podaną lokalizację. Ale to nie jest jeszcze najciekawsze to, że widać na żywo obraz tej kamery, bo ta aplikacja również umożliwia nam ustawienie takich powiadomień typu push, czyli jeżeli kamera wykryje na przykład, jeżeli sobie ustawimy na przykład, że po wykryciu ruchu czy wykryciu wstrząsu ma nas o tym informować, to na aplikacji takie informacje się będą pojawiały, gdy one wystąpią przy kamerze w samochodzie. To taka namiastka zabezpieczenia z powiadomieniem bezprzewodowym na telefon. No dobrze, ale czy kamera, która w wersji pojedynczej kosztuje około 1900 zł, a w wersji podwójnej, czyli taka przód, tył, kosztuje około 2400 zł, no przynajmniej na koniec sierpnia 2019, czy warta jest swojej ceny i czy jakość nagrań 4K cokolwiek wnosi? Tak. Tak dla 4K. Jakość tych nagrań względem Full HD dużo wnosi, zwłaszcza jeżeli chcemy powiększyć jakąś część nagrania. Ale nie dla ceny, która mogłaby być przynajmniej o 1/4 niższa. Bo porównując na przykład blackvue 4K z DJI Osmo Action, która też nagrywa w 4K i którą można kupić za 1500, za 1400 zł, no to te 2000 wydaje się być ceną bardzo wysoką. Natomiast przyznać trzeba, że nie ma specjalnie konkurencji, to znaczy nie ma wiele kamer, a przynajmniej no ja takich nie znam, które by nagrywały w tej jakości jako kamery właśnie samochodowe. Nie bez znaczenia są też usługi chmurowe, które oferuje ta kamera. W połączeniu z świetnej jakości nagraniami, z trybem parkingowym, może ona zapewnić całkiem niezłą ochronę pojazdu, zarówno jakby zabezpieczenie przed jakimiś aktami wandalizmu, też w sposobie użytkowania i z pewnością znajdą się osoby, dla których ta kamera będzie warta swojej ceny i będą nią zainteresowani. No dobrze, czas na niespodziankę, którą obiecałem. Słuchajcie, jest kamera blackvue DR750, dwukanałowa na tył przód, która brała zresztą udział w tym nagraniu i mogę ją oddać zupełnie za darmo osobie, która jako jedna z pierwszych 50 skomentuje ten film. Dlatego zapraszam do komentowania. Ja wybiorę subiektywnie osobę jedną z 50 pierwszych, która skomentuje ten film i taką kamerę za darmo po prostu przekażę. Tymczasem film polubcie bądź zhejtujcie. Zapraszam też na SklepHadron.pl, tam znajdziecie te i inne nasze wideorejestratory. Kanał zasubskrybujcie, naciśnijcie dzwoneczek, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. Tymczasem to wszystko, do następnego filmu. Cześć!